Siemanko, tutaj Gladiator i dzisiaj zaczniemy serię, zaczniemy odtąd, zaczniemy serię serię, no, przechodzenia parkura. Spróbuję dorównać temu, Bremu. Sorry, że tak ten. I będę spróbuję zrobić swoje intro, bo tak na razie to siemanko od razu itp. Itd. Jeju, tak to głupio wygląda. Nowy pingwin. <laughs> No, F5, zaczynamy. Idę na skróty. O lol, lol. A dobra, będę tu na survivalu przechodził. Spróbuję GM. Kurde, caps locka. GM 0 chyba. Co? Dobra, mało ważne, nie chcę się. Nie no, bo to będzie nie fair, dobra. Dobra, głupie komendy. O lol. A, mam 3 szanse przejść tego parkura. 3 razy mogę tak, w sensie, że ten latając mogę. A dobra. 2. No, doskoczyłem fajnie. LOL! Jedna. No, to się nie liczyło. Się wkurzyłem. Jakbym teraz nie doskoczył, to bym się tak wkurzył. LOL! O, doskoczyłem, dobra, spokojnie, nic mi nie jest. Spawn. Spawn. To będą krótkie odcinki. Spróbuję teraz Brema. A Bremu. <laughs> Dobra, jeśli się bawię Bremu, to drukarka się psuje! Pięknie się popsuło. Checkpoint otworzony. Nie, no nie umiem tego jak Bremu. Się przyznam szczerze. Tam też jest checkpoint otworzony, ale fajnie. Jeszcze mi brakuje ognistego. O, ognisty to będzie krowa. <laughs> Och, ty ognisty, ty krowo. O, ale skrót. Jej. Przed nagrywaniem muszę sobie... Ej, dobra. Muszę sobie wyłączyć checkpointy. Przez kolegę się zaczynam jąkać.
Jak będę przy nagrywaniu się jąkał, to w szkole niech to mnie nie czeka. Pozdrawiam oczywiście mojego sąsiada z Wodzisławia, a informacja dla tych, co mieszkają we Wodzisławiu. Rezi mieszka we Wodzisławiu. <laughs> Wiecie na jakim osiedlu? I tak gdzie się jedzie na Carrefour, tam jest Shell i tam w tych blokach. Ja mieszkam w Kokoszycach, blisko we Wodzisławia. Właściwie miasto obok. Dobra, już nie będę. I tak będę. Znaczy już nie będę. Nie będę mógł, o. Która godzina? 14:40. Dobra. Ej! Nie chce mi się zejść w początku. A! Ja cię! Wkurzę się zaraz. O lol! Czemu mi się włączył? Nie! To było piękne, jak na mnie. Idę, bo tutaj, bo się wkurzyłem. Się wkurzyłem. No i teraz... Ej, ej! Jakbyś mi zleciał. Lol. Tu chyba też będę miał otwartego, no. To jest szybciej. Co? Nie krzyczcie. Jestem fair. Shift. Lol. Nie wiem, dlaczego mi zbroja diaksowa. Przepraszam was, że nie nakręciłem serii z tego, z Penguin Packa drugiej, ale jej też nie nakręcę. Piszcie w komentarzach, dlaczego nie nakręcisz, to wam powiem. <laughs> Biję ognistego. Spieprzę. Ognisty to nie. <laughs> Nie no, nie będę już więcej zanudzał. I będę robił serię. Jeszcze chyba jedną. A, serię z tego Angry Birds to chyba słyszeliście. Że będę nakręcał z Angry Birds, z Angry Minecraft, a druga będzie o tym, że będę budował buźki innych youtuberów. O. I na koniec będzie zepchnięcie z Creepera. Creeper, creeper. Zepchnięcie creepera ze skały. Nisko jakoś. A, zabiję creepera, spieprzaj. <laughs> No to nara, do zobaczenia.